Cześć! Z tej strony Locova, witam was na kolejnym odcinku z Doki Doki Klub Literacki. Nie mówię tej nazwy po angielsku, bo jak mówiłam, już nie umiem. Nie lubimy głównego bohatera. Dajmy mu imię, w sensie nie, bo Loko... A nie, no teoretycznie ma Locova, bo to ja jestem teoretycznie, ale tak nie mam, dajmy mu Janusz. <laughs> Janusz. Dobra, koniec tego. Monice teraz. Monika to już czytała mój wiersz. Witaj ponownie, Locova. Ta wcześniejsza sytuacja z Natsuki była trochę głupia, co nie? Cieszę się, że tak dobrze się dogadujecie. Można tak powiedzieć. W każdym razie przeczytałam już twój wiersz, więc teraz możesz przeczytać mój. Myślę, że fajnie mi wyszedł, więc mam nadzieję, że ty też tak stwierdzisz. <clears throat> Uratuj mnie. Kolory, one nie przestają. Jaskrawe, piękne kolory. Połyskujące. Co? Połyskująca, rozchodząca się, przeszywająca. Czerwień, zieleń, żółć. Niekończąca się koko. Kakofonia. Co to jest kakofonia? Bezsensownego szumu. Szum. On nie chce ustać. Gwałtownie drżące fale. Piszczący, skrzyczący, przeszywający. Sinus, cosinus, tangens. Jak przejeżdżające kredą po tablicy, jak przejeżdżanie kredą po tablicy, jak przejeżdżanie widelca. O, nie, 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 nie powiedziałaś tego, nie powiedziałaś tego, nie powiedziałaś tego. Niekończący się. Bezsensowny wiersz. Wczytaj mnie. Chyba wiem, o co chodzi. Pamiętacie, jak na początku odcinka sprawdzałam... A nie, to nie, to był tamten odcinek. Jak na początku tamtego odcinka sprawdzałam pliki postaci i pisało, że nie mogę wejść w żadną postać. To może teraz muszę wejść w postać Moniki. Pisze, że wczytaj mnie. Albo, nie, sorry, overthinkuję to. Jest jeszcze bardziej abstrakcyjny niż poprzedni, co nie? <laughs> Chyba po prostu mam taki styl. Wybacz, jeśli ci się nie podoba. Nie, nawet tak nie pomyślałem, po prostu nigdy wcześniej tego nie widziałem. Lubię bawić się przestrzenią na kartce. Wybór miejsca i sposobu rozmieszczenia słów może całkowicie zmienić nastrój wiersza. To prawie jak mgła. Jak napiszę, przez napisanie tak krótkich linijek, albo teraz mam ją wczytać. Nie mogę wejść. Nie mogę. Nie o to chyba chodzi.
Czy to zeza? Nie, dobra, <laughs> nieważne, nie słyszeliście tego. Napisanie tak krótkich linijek sprawiają one, jakby chciały wybić się z tłumu. Rozumiem, wciąż jednak trudno mi powiedzieć, o co chodzi. <laughs> Czasami pytanie, o czym jest wiersz, nie zawsze jest prawidłowe. Wiersz może być tak abstrakcyjny, jak fizyczne wyrażenie uczucia, albo rozmowa z czytelnikiem, a więc nie każdy wiersz jest o czymś. Mniejsza. Oto porada dnia poetki Moniki. Czasem będziesz musiał podjąć trudny wybór. Gdy tak się stanie, pamiętaj o zapisaniu gry. To jest przełamywanie czwartej ściany, to jest subtle foreshadowing. Nigdy nie wiadomo, kiedy można zmienić zdanie lub kiedy wydarzy się coś nieoczekiwanego. Chwila, czy ta wskazówka ma coś wspólnego z wierszami? O czym ja w ogóle mówię? <laughs> To moja rada na dziś. Dziękuję za wysłuchanie. Ty jesteś kurna sus, laska. Okej, wszyscy skończyliśmy czytać swoje wiersze, prawda? Mam dla was coś ekstra, więc... Czy możemy przejść na przód sali? Czy chodzi o festiwal? Cóż, powiedzmy, a czy naprawdę musimy coś robić na festiwal? Przecież nie stworzymy niczego fajnego w parę dni. Skończy się na tym, że zamiast zyskać nowych członków, narobimy sobie wstydu. Podzielam te obawy. Nie radzę sobie dobrze z przygotowaniami na ostatnią chwilę. Nie martwcie się aż tak, będziemy się trzymać prostych zasad, okej? Wystarczy nam zaledwie parę dekoracji. Sayori pracowała nad plakatami, a ja zaprojektowałam kilka broszur, które możemy rozdawać podczas wydarzenia. Dobra, to fajne i w ogóle, ale to nie mówi nam, co tak naprawdę będziemy robić podczas tego wydarzenia. A, sorki, myślałam, że już słyszałyście, że będziemy występować. Występować? Monika? Tak, będziemy mieli występy potem poetyckie. No, czy się posrało? <laughs> Każdy z nas. Każdy z nas wybierze wiersz, który wyrecytuje podczas wydarzenia. Fajne będzie też to, że każdy po nas będzie mógł wyrecytować swój wiersz. Sayori zawarła to na każdym plakacie, gdyby ktoś potrzebował dodatkowego czasu. <laughs> Sayori, która pokolorowała plakat, pokazała nam go. Się dosłownie, jaja sobie robisz, Monika? Mam nadzieję, że nie porozwieszałaś już tych plakatów, prawda? He, cóż, ja naprawdę myślisz, że to taki zły pomysł? No cóż, nie, to nie jest zły pomysł, ale ja się na to nie piszę. Nie ma opcji, że wystąpię przed takim tłumem. Ja się zgadzam z Natsuki, nigdy w moim życiu nie robiłam czegoś takiego. Yuri pokręciła głową, gdy to sobie wyobraziła. Dziewczyny, nie, Sayori, rozumiem skąd to zwątpienie. Trzeba pamiętać, że Natsuki i Yuri nigdy nie pokazywały swoich wierszy, zrobiły to zaledwie parę dni temu. Proszenie je o wystąpienie przed całą salą to dla nich spore wyzwanie. Chyba o tym nie pomyślałam, no więc przepraszam.
Ale nadal uważam, że powinnyśmy dać z siebie wszystko. Tylko my jesteśmy odpowiedzialni za los tego klubu. Jeśli rozpoczniemy wydarzenie i damy świetny występ, zainspirujemy tym innych ludzi. A im więcej osób wystąpi, tym łatwiej będzie nam pokazać, na czym polega literatura. Tak, chodzi o wyrażanie swoich uczuć i o byciu szczerym ze sobą, o poszerzaniu swoich możliwości i dobrą zabawę. Zgadza się. I to właśnie te powody trzymają nas w tym klubie. Chcielibyście się nimi podzielić z innymi? Aby zainspirować ich do odnalezienia tych samych uczuć, które przywiodły was aż tutaj? Wiem, że chcecie, dlatego <laughs> wiem, że wy wszyscy chcecie. A jeśli do tego wymagane jest jedynie dwuminutowe wyrecytowanie wiersza, to wiem, że damy sobie radę. Natsuki i Yuri dalej milczą. Sayori wygląda na zmartwioną. Chyba nie mam wyboru. Zgadzam się. Nie sądzę, żeby to było zbyt wiele. Myślę, że Sayori i Monika bardzo starają się pozyskać nowych członków. Możemy im chociaż trochę pomóc. No cóż, może, ale wygląda na to, że Natsuki nie ma już żadnych argumentów. O, no dobra, chyba będę musiała przyjąć to na siebie. Dobra. Uff, dzięki Natsuki, a ty Yuri? Yuri z przygnębieniem spojrzała na wszystkich. Chyba nie mam wyboru. Czyli mamy wszystkich, jesteś najlepsza, Yuri. Ten klub mnie wykończy. O rany, będzie dobrze, Yuri. A teraz przejdźmy do głównego wydarzenia. Chcę, aby każdy z nas wybrał swój wiersz. Będziemy ćwiczyć recytowanie ich przed sobą. Nie, nie ma mowy. Monika, to dzieje się za szybko. Cóż, jeśli nie potrafisz wyrecytować swojego wiersza przed klubem, to jak chcesz to zrobić przed kimś obcym? O nie, bez obaw. Ja zacznę, żebyście mogły się do tego przyzwyczaić. Będę mogła pójść po tobie? <laughs> Jasne, nie ma sprawy. No to co? Co? Monika przegląda swój notatnik w poszukiwaniu konkretnego wiersza, który trzyma dla siebie. Następnie stanęła na podium. To nie będzie dobry pomysł. Tytuł tego wiersza brzmi Sposób na wzlot. <coughs> Monika rozpoczyna recytację wiersza. Jej czysty, pewny siebie głos... A nie, ja myślałam, <laughs> że ona już to czyta. Jej czysty, pewny siebie głos wypełnia salę. Co więcej, jej fleksja jest nieskazitelna. Dobrze wie, jak nadać emocji każdej linijce i ożywić słowa. Czy robiła już to wcześniej? Czy ma to w naturze? Rozglądam się dookoła. Dziewczyny skupiły wzrok na Monice. Sayori wygląda na zaskoczoną. Yuri ma intensywny wyraz twarzy, którego nie rozumiem. W końcu Monika kończy recytację. Nasza czwórka bije brawa. Monika bierze oddech i uśmiecha się. To było takie dobre, Monika. <laughs> Dziękuję ci bardzo. Chciałam tylko dać dobry przykład. Sayori, jesteś gotowa na swoją kolej? I ja pójdę następna. Ła, Yuri dostała energii! Yuri uściska kartkę w dłoniach i wstaje. Trzymając głowę nisko, szybko podchodzi na podium.
Wiersz nosi tytuł... Yuri z niespokojem spogląda na nas. Dasz radę, Yuri! Nosi tytuł Powidok szkarłatnego oka. Głos Yuri drży, gdy zaczyna czytać wiersz. Jeszcze przed chwilą praktycznie nie chciała tego robić. Dlaczego nagle tak bardzo się stara? A, ja wiem, ona... A, chyba już wiem. Gdy Yuri przechodzi przez kilka pierwszych linijek, jej głos się odmienia. Zwykle jest taka, kiedy pochłaniam książkę i drżące słowa zmieniają się w ostre sylaby zadziornej i pewnej siebie kobiety. Wiersz jest pełen zwrotów akcji w swojej strukturze, które ona opowiada z doskonałym wyczuciem czasu. To musi być rzadki widok wirującego ognia, który Yuri trzyma w swojej głowie. I nagle skończyła. Chyba że miałam wczytać ten wiersz. Da się wczytywać wiersze w grze? Sorry, bo ja dalej myślę o tamtej sytuacji. Yuri wraca do rzeczywistości i rozgląda się dookoła, jakby nawet ona sama była zdezorientowana. To do mnie należy uratowanie tej sytuacji. Jako pierwszy zacząłem bić brawo. Później dziewczyny dołączają do mnie i dajemy Yuri uznanie, na które zasługuje. Nie chodzi o to, że nie chcieliśmy jej bić brawa, ale musieliśmy zapomnieć, bo nas zaskoczyła. Gdy bijemy brawo, Yuri przyciska wierszy do piersi i wraca na swoje miejsce. Yuri, byłaś naprawdę dobra. Dziękuję, dziękuję za podzielenie się wierszem. Yuri chyba jest już wykończona. Okej, to chyba teraz ja. Sayori wstaje z krzesła i radośnie podchodzi do podium. Ten wiersz nosi tytuł Moja łąka. Ach, <laughs> sorry, sorry, zaśmiałam się. <laughs> Sayori. To dużo trudniejsze niż myślałam. Jak wam poszło tak łatwo? A, staraj się nie myśleć o tym jak o recytowaniu innym ludziom. Wyobraź sobie, że recytujesz go samej sobie. Na przykład przed lustrem lub w swojej głowie. To twój wiersz, więc tak wyjdzie najlepiej. Czaję, czaję, no dobrze. Sayori zaczyna czytać. W jakiś sposób wydaje się, że jej łagodny głos idealnie się wpasowuje. Wiersz nie bez powodu jest radosny jak Sayori. Jest spokojny i słodko-gorzki. Gdybym miał to przeczytać na kartce, pewnie nie myślałbym o tym zbyt wiele, ale głos Sayori nadaje mu zupełnie nowe znaczenie. Może to właśnie miała na myśli Sayori, mówiąc, że lubi moje wiersze. O nie! Okej, dobra, nieważne. To tak, jakbym odkrył coś nowego u osoby, którą zdawało mi się, że znam na wylot. Sayori skończyła, a my klaskaliśmy.
Udało mi się! Dobra robota, Sayori. <laughs> Nawet Locova był zachwycony. To chyba dobry znak. Co to w ogóle znaczy? Fajnie wyszło, Sayori. Wydźwięk wiersza bardzo do ciebie pasuje, ale może się zdarzyć, że inne wiersze nie będą działać tak dobrze z tego rodzaju przekazem. Nie bardzo rozumiem. Innymi słowy, widziałam twoje wiersze, w których ten rodzaj delikatnego przekazu nie działałby tak dobrze. Mogą potrzebować trochę więcej siły w zależności tego, co czytasz. A, już rozumiem. No cóż, ćwiczyłam takie rzeczy. Po prostu stresuję się robieniem tego przed wszystkimi. Chyba tak to było napisane. <laughs> Następnym razem każę ci wybrać wiersz, który będzie dla ciebie większym wyzwaniem. Nie mamy zbyt wiele czasu do festiwalu, wiesz. No okej. To kto teraz? Natsuki? Niech Locova idzie. Aha, bo my też ma recytę, <laughs> zapomniałam, że my też recytujemy. I tak nie mogę się z wami równać. Przecież mogę pozwolić, żeby Locova obniżył poprzeczkę, <laughs> potem ja mogła pójść. No, kocham, jak ona to ciągle rysuje. Natsuki. Dobra, dobra. Bo mogę w sumie mieć to za sobą. Chociaż nie mam za dużego wyboru, co mam przeczytać. Pozostanę przy tym, co napisałem na dziś. Wstaję i wchodzę na podium. Dziewczyny patrzą na mnie, przez to czuję się strasznie niezręcznie. Recytuję swój wiersz. Trudno mi jest włożyć wysiłek w pisanie, skoro go nie czuję. Mimo to, kiedy kończę i tak otrzymuję oklaski. Wybaczcie, nie jestem w tym tak dobry jak wy. Nie przejmuj się. Myślę, że problem może tkwić w twoim braku pewności siebie, a nie w umiejętnościach. Z czasem to ulegnie zmianie. Ja może. No dobra. Natsuki, zostałaś tylko ty. Tak, już idę. Natsuki niechętnie wstaje z krzesła i udaje się na podium. Wiersz nosi tytuł. Czemu wszyscy się na mnie patrzycie? Bo się prezentujesz? <laughs> Mniejsza. Wiersz nosi tytuł Skok. Natsuki wzięła oddech. Gdy zaczęła recytować wiersz, jej surowe nastawienie nieco znika. Chociaż wciąż jest trochę niechętna, a jej wiersz ma rytm i rymy. To charakterystyczny styl Natsuki, który działa zaskakująco dobrze, gdy jest wypowiadany na głos. Słowa sprawiają wrażenie, jakby podskakiwały, jakby ożywiały wiersz. Natsuki kończy i wszyscy biją brawo. Wróciła na swoje miejsce. Nie było tak źle, co nie? Łatwo ci mówić. Lepiej nie każcie mi tego robić jeszcze raz. A no cóż, przynajmniej czujesz się wystarczająco przygotowana, aby wyrecytować wiersz przed innymi ludźmi. Robienie tego przed innymi ludźmi będzie o wiele łatwiejsze. Mogę przybrać dowolną twarz dla innych ludzi, ale gdy są tylko moi przyjaciele, to jest po prostu żenujące. A to ci niespodzianka, Natsuki. Myślę, że w moim przypadku byłoby odwrotnie.
Cóż, to tak już jest, więc... No cóż, w takim razie nie będziesz musiała się zbytnio martwić o festiwal. Chcę przez to powiedzieć, że dziękuję wam wszystkim. To może być trudne, ale mam nadzieję, że wszyscy macie pojęcie, jak to teraz wygląda. Upewnijcie się, że wybierzecie wiersz i przećwiczycie go przed występem, dobra? Przygotuję broszury, więc dajcie mi znać z wyprzedzeniem, co będziecie recytować. Jeny, chyba powinienem poszukać jakiegoś innego wiersza do recytacji. Ten też jest w porządku, ty go nie musisz pisać. Już teraz jestem mile zaskoczona, że wkładasz tyle starań dla klubu. To dla mnie, to mnie naprawdę uszczęśliwia. Czemu? Yuri poszła? Sobie gdzieś? Czemu jej tu nie ma? A, tak, żaden problem. Okej, wszyscy, to chyba wszystko na dziś. Wiem, że zbliża się festiwal, ale spróbujmy napisać wiersze również na jutro. Jak dotąd wszystko idzie dobrze, więc chciałabym przy tym zostać. To jest... Czy to jest takie coś, że ona mówi i to się nie wydarzy? Bo tak bardzo gadają o tym festiwalu, że coś mi się wydaje, że przez ten festiwal się coś wydarzy. I ja tego już nie wiem, bo ja miałam tylko jedną rzecz zaspoilerowaną, która nie jest... Nie wiem, nie wiem, ja się boję strasznie. Co? Jeśli chodzi o festiwal, zakończymy planowanie jutro, a potem będziemy mieli weekend na przygotowania. Poniedziałek to wielki dzień. Nie mogę się doczekać. Poradzę sobie, poradzę sobie. Dobrze. Wstałem. Nie znajdę w sobie takiego entuzjazmu jak u Sayori i Moniki, ale przejdę przez to. Jeśli to dla dobra klubu i zaimponowaniu Monicy. Czemu to tak chcesz imponować? Będę musiał dać z siebie wszystko. Gotowa, Sayori? Tak. Spójrzcie tylko, zawsze wracacie razem do domu. To trochę urocze, prawda? <laughs> Jeny, nie róbcie z tego nic wielkiego. Być jednak trochę przyjemne. Cóż, jak mam na to zareagować? W porządku, Locova, nie musisz nic odpowiadać. Nieważne, chodźmy już. Po raz kolejny wracam do domu z Sayori. Mimo że minęło zaledwie kilka dni, wiele rzeczy już się zmieniło. Ale dzisiaj Sayori jest trochę cichsza niż zwykle w drodze do domu. Hej, Sayori. Wybacz, zamyśliłam się. A, bez obaw. Hm? Myślałam o czymś wcześniej. Podoba mi się, że możemy, w sensie... Sayori gubi się w słowach. No dobra, załóżmy, że pewnego dnia Yuri poprosiłaby cię o spacer do domu. He, co byś zrobił? Co to za pytanie? Stawiasz mnie w ciężkiej sytuacji. <laughs> Cóż. Nie, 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 ja nie chcę wyborów, nie lubię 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 wyborów, nie, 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 ona mówiła, że, wiecie co? Nie wiem. Czekajcie, musimy przeanalizować wybory. Jak dam z nią, że ja to by się ucieszył, ale ja nie chcę, bo wiecie o co chodzi, bo to, jak ja bym miała, jak ja bym była w takiej sytuacji, ja bym w ogóle zaproponowała, abyśmy we trójkę przyszli. Dlaczego nie ma takiej opcji? Albo z Yuri, albo z Sayori, no.
Z Sayori zawsze chodzę, więc w sumie jak raz by poszedł z Yuri, to by się chyba nic nie stało. Bo wezmę, że z Yuri. Spacer do domu z Yuri. Dlaczego na samą myśl o tym serce mi wali? Znaczy, biorąc pod uwagę, jak trudno jest jej nawiązać kontakty towarzyskie, czułbym się okropnie odmawiając jej, no i czyż nie jest piękna i mądra? To nie ma nic wspólnego z tym, co właśnie powiedziałem. <laughs> Przyznałeś się, Jezu, nawet nie ma nawet sensu spekulować na temat czegoś, co nigdy się nie wydarzy. Cóż, może, ale po prostu lubię o tym myśleć. Niedługo nie będziesz mnie już potrzebować, wiesz? Potrzebować? Sayori, nie mogę pojąć, jak widzisz teraz rzeczy w swojej głowie. Przepraszam, każdy jest inny, nikt w klubie ci nie zastąpi. Skoro tak mówisz, rozmowa się urywa, a ja czuję się niezręcznie, ale w pewnym sensie jej wina, że złapała mnie w pułapkę z tak dziwnym pytaniem. Nie mogę jej tak po prostu okłamać, ale jeśli jest coś, co ją uszczęśliwia, nie chciałbym jej tego odbierać. Dlatego powiedziałem, że nie ma sensu spekulować. Z drugiej strony do festiwalu pozostało już tylko kilka dni. Kto wie, co się wydarzy do tego czasu. Nie. A w ogóle zobaczyliście, jak śmieszne jest to, że tutaj, jak mamy właśnie je, to nie ma tutaj Moniki? Monika jest tu. Wcześniej robiłam wiersz pod Natsuki, coś mi chyba nie wyszło i bo miałam cutscenkę z Sayori, więc... No, więc zróbmy teraz wiersz pod Yuri. Cierpienie. Sayori! Czemu? Nie! Sayori, nie! Ja będę płakać na ty, ja będę płakać na ty, ja będę, jak coś się stanie komuś, to ja będę ryczeć jak małe dziecko. Sayori, Sayori, nie! Ja jeszcze nie płaczę. Sayori, nie! Dobra, ale mimo wszystko, z tego odcinka to już chyba będzie na tyle. Więc tak, no właśnie. Bo już taki krótszy chyba będzie, chociaż nie wiem. Mam dużo odcinków, ale dobra. Z tego odcinka to już będzie na tyle. No i widzimy się w następnym. Bye bye! Bye bye, bye bye!